A, poranek w Muskoka. Ćwierkają ptaki, nawołuje nur. Majestatyczne, łagodne dźwięki północnego Ontario. Witam w najbardziej dramatycznym i porywającym odcinku. Minęło 8 tygodni w obozie Wawanakwa i nasz program powoli zmierza ku końcowi. Zostało tylko dwoje zawodników. Po zachodzie słońca na placu boju zostanie jedna osoba. Zainkasuje czek opiewający na okrągłe 100 tysięcy dolarów. Kto to będzie? Zamyślona, blada, utalentowana Gwen? Czy może wielki, uroczy przygłup Owen? Zróbcie kanapki, załatwcie sprawy w kiblu, usiądźcie wygodnie i obejrzyjcie ostatni dramatyczny pojedynek na Wyspie Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Witam ponownie! Poprosiliśmy finalistów, żeby odwiedzili pokój zwierzeń, zanim przystąpią do rundy finałowej.
To była super zabawa! Niesamowita przygoda! I kto jest najlepszy?
Jak wspominam te 8 tygodni? Było do bani.
Myślicie, że łatwo gotować dla 22 małolatów? Praca w pudle była przyjemniejsza.
Jedzenie było superowe!
Przynajmniej ktoś mnie docenia. Całymi dniami tyrałem w kuchni.
Żarło? Było ohydne.
No, nie przesadzajmy. Wygląda wam to na pięciogwiazdkową knajpę?
A ludzie byli po prostu wspaniali!
Jacy byli ludzie? Straszni. To banda wbijających nóż w plecy manipulatorów, dwulicowców, narcyzów, tępych, niezrównoważonych psychicznie, pokręconych, psychotycznych, zacofanych, despotycznych, lizusowatych, przemądrzałych, rozrywkowych głąbów.
Uff. Na szczęście mogłam tu spotkać 5 osób przy zdrowych zmysłach.
Czym chciałbym się zapisać w pamięci? Chyba moją wspaniałą osobowością.
Chciałabym, żeby zapamiętano... Moją wspaniałą osobowość. No dobra, dosyć tego.
Czas powitać 20 obozowiczów, którzy nie zdołali dotrzeć do finału.
Siema! Oh, miło was widzieć!
Zawodnicy, którzy zahaczyli o port wstydu i odbyli rejs na łodzi przegranych, zajmą teraz miejsce w naszej galerii nieudaczników. Zdecydujcie, kogo chcecie dopingować i wspierać w dzisiejszej finałowej rozgrywce.
<laughs> Fajna peruka.
Och, odwal się! Nie dotykaj moich włosów, wariatko! Gwen na pewno umoczy. Skąd to wiem?
Powodzenia, Gwen, całusy, Trent.
Niesamowite, co może zdziałać współczesna farmakologia. Działa szybko, ulgę przynosi. Przegrasz!
Dlaczego Heather tak się uśmiecha?
Pewnie się cieszy z nowej fryzury. Albo jest szczęśliwa, że nas widzi.
Rety, czy kiedykolwiek o kimkolwiek źle pomyślałeś?
Gwen, Owen, macie okazję powiedzieć galerii nieudaczników, co zrobicie z pieniędzmi, które wygracie. Może zacznijmy od Gwen.
Cóż, cieszę się, że dotarłam tak daleko. Skoro udało mi się przetrwać tutaj, resztę liceum też przeżyję.
O, sorki.
Zawsze dotrzymuję słowa. Obiecałam, że podzielę się kasą z Owenem i tak zostanie mi mnóstwo hajsu. Zwiedzę świat, pójdę na uniwersytet, na historię sztuki.
To jest to! Ta laska wie, czego chce!
Jest czadowa.
Wow, <laughs> jakie to urocze. Nudne, ale urocze. Owen?
Urządzę super, hiper, mega wypas imprezkę! I wszystkich was zaproszę! O tak!
Na szczęście nie wszystkich można przekupić.
O, zapomniałem! Urządzę ją na jachcie!
Świetnie.
No dobra, nadszedł czas na finałowe zadanie. Wyścig odrzucony przez Komitet Olimpijski. Nasz bieg z przeszkodami nie zyskał uznania i nie jest oficjalną dyscypliną olimpijską.
Najpierw poproszę was o włożenie tego.
Chyba już wiem, dlaczego odrzucono tę dyscyplinę.
Przebrani za krowę i kurczaka! Pobiegniecie na plac, wejdziecie na maszty i zdejmiecie flagi. Kto nie zdobędzie flagi, może dać sobie spokój, odpada z gry.
O, wielkolud może nie dać sobie rady.
Potem przejdziecie przez kładkę zawieszoną nad głębokim na 300 metrów wąwozem z jajem orła w dłoni.
O! <laughs> I to wszystko?
Nie? Tam niżej czekać będą wasi przyjaciele, słodkowodne rekiny ludojady.
Musiałeś zapytać?
Ostatnim etapem jest bieg długodystansowy. Metę wyznaczyliśmy tutaj. Kto dobiegnie pierwszy, wygra.
Powodzenia! Jeśli już muszę z kimś przegrać, to z tobą.
O, miła jesteś. Ja też myślę, że będę górą.
Tak, dawaj, Owen! Chcemy imprezkę!
Załatwione, koleś! Juhu!
Dalej, Gwen, skop tyłek grubasowi!
Uda ci się, Gwen!
Ja nie kibicuję.
Śmiało, Gwen, dasz radę!
Na miejsca? Gotowi? Start!
Szybko, Owen! Szybko, Owen! Goń!
Izzy jest świetną cheerleaderką, ale ziomy, przestraszyła mnie.
Jeśli cię zignoruję, to się odwalisz?
Raczej nie.
Wiesz co? Dopingowanie mnie nie wystarczy, żebym cię polubiła.
Myślałem, że zapomniałaś o całej tej historii z Heather. Jestem niewinny. Zastawiła pułapkę.
O wszystkim zapomniałam, ale nie mam zamiaru więcej się z tobą spotykać. Dlaczego mój maszt jest taki śliski? Zamiast tu stać i mnie wkurzać, zrób coś pożytecznego.
Ej, rusz się, dziewczyno! Ciacha pooglądasz później!
Od razu lepiej. Dzięki.
O, rany! Tak! Mam ją! Zdobyłem flagę! Jak mam stąd zejść?
Zjedź jak strażak, ziom!
A, gorąco! To boli! A, ale parzy! A! Masz ti flagę, mam już z głowy!
To wspaniale, ale ta gotka objęła prowadzenie. Bierz tyłek w troki i biegnij! Ruchy, Owen! Ruchy!
Wiecie, te dziewczyny zaczynają mnie przerażać. Nie wiem, czy zaproszę je na imprezę.
Żart!
Dobra, stażysto. Głupio tak zaczynać w ostatnim odcinku, ale wszyscy twoi poprzednicy zginęli. Zadanie jest proste. Musisz tylko przejść przez kładkę i sprawdzić, czy to bezpieczne. Nie patrz w dół, ziom! Świetnie. Kładka wytrzymała.
Nie musisz bez przerwy się za mną włóczyć.
Nie mam nic lepszego do roboty.
Idź dopinkować Owena. Wiem, że marzysz o imprezie.
Tak, ale chcę na nią pójść z tobą. Hej, już niedaleko. Spotkamy się po drugiej stronie, dobra?
Jasne. Strach cię obleciał?
Ależ skąd? Nie chcę ci psuć zabawy.
Zaraz wyzionę ducha. Na 100% wyzionę ducha.
Dobra. Gwen ma już jajo orła i zaczyna drugi etap.
A po co to jajo?
O, zobaczysz.
Słuchaj uważnie, Owen. Pragnę tej twojej imprezki bardziej niż czegokolwiek na świecie. Pomagam ci jak mogę, ze wszystkich sił, ale przejść musisz sam, jasne?
Dobra, spoko, Heather. Ja cię kręcę, kurczę blade, ale ten wąwóz głęboki.
Tak jest! Utrzymaj równowagę, będzie dobrze!
O nie! Trzymaj się, Gwen, poradzisz sobie! Nie wpadnij do wody pełnej rekinów ludojadów!
A to mi nie pomaga, Owen!
Sorki!
Kiedy wreszcie ta głupia babeczka zacznie działać?
Co to było?
Rozjuszeni rodzice!
O, kolo, nieźle ich wkopałeś!
Co? Patrzysz na to z przyjemnością? Mogą zginąć!
A, wyluzuj, laska, to lepsze niż telewizja.
Duncan jest taki niedojrzały. Dlaczego chłopców zachwyca taka obrzydliwość jak śmierć i bekanie? Mam się przyglądać, jak Gwen i Owen ryzykują życie?
Tu nie ma żadnych udawanych emocji. Spójrz na naszego Elvisa. Drobny błąd i jego laskę zjedzą rekiny. To byłby niezły temat na piosenkę.
Faktycznie, zagrożenie jest podniecające. Nie jesteś w moim typie.
Nie podobasz mi się.
O rety! Leci w naszą stronę! <laughs> Gwen, co robić?
Nie zatrzymuj się!
Rozsierdzone orły? Oryginalne.
Uda ci się, Gwen! Jesteś najwspanialsza na świecie! I wiesz, dotarło do mnie, że chyba cię
Słuchaj! Lepiej, żebyś mnie teraz nie rozpraszał, Trent.
Chcesz sobie trochę popatrzeć?
O, rany, Jolek.
On jest taki piękny. Cudowny.
Gwen, zignoruj to niesamowite męskie ciało i idź przed siebie!
Tylko na to cię było stać?
Leż tu sobie, osierocone orle jajeczko. Nie martw się. Jestem pewien, że...
Goń! Dałeś się wyprzedzić! Znowu!
No dobra. Rany.
Tak się cieszę, że nie zginęłaś.
Ojej, dzięki. O, zapomniałabym. Dzięki za babeczkę.
Jaką babeczkę?
No tę, którą podrzuciłeś.
Nie podrzuciłem ci babeczki. Dobra była?
Nie miałam pojęcia, nie zjadłam jej.
O nie! Szybko! Gdzie tu jest jakiś kibelek?
Owen! Nie! Tylko nie w pokoju zwierzeń!
I co mu się nagle stało?
Witaj, współfinalistko!
Cześć, co słychać?
Ta mafinka wygląda bardzo apetycznie, Gwen. Taka czekoladowa i pulchna.
Skoro nalegasz...
O tak, jak ja lubię ciastka!
Radzę nie zaglądać do pokoju zwierzeń.
Świetnie! Tak trzymaj! Wygrasz!
Żeby wszystko było jasne, nie masz do mnie żalu?
Nie.
Ale jednak mi nie ufasz.
Znów trafiłeś.
A mogę cię jakoś udobruchać?
Nie, nic mi nie przychodzi do głowy. Co ty wyprawiasz?
Chcę pokazać, co do ciebie czuję.
Dźwigając wielki kamień.
On waży chyba stonę. Chłopak, który robi coś takiego, musi być bardzo zakochany.
Albo po prostu bardzo głupi.
Mam świetne stopnie.
Aleś ty pokręcony?
O nie! Gwen wygrywa! Impreza na jachcie jest zagrożona!
Ziomy! Trzeba coś wykombinować!
Spoko, mam plan! Jest tu gdzieś duży i elektryczny wiatrak?
Jasne, mam taki w przyczepie.
Serio?
A myślisz, że taką fryzurę to wiatr mi układa?
Weź go i zaraz tu wracaj! Szybko!
Rzuć ten kamień, bo się wykończysz.
Dla ciebie mogę umrzeć.
Jeszcze nie przegrałem! O rany, zaraz padnę!
O!
A oto i oni! Dwoje prawdziwych wojowników uosabiających ducha konkurencji odrzuconej przez Komitet Olimpijski.
Jak się czujesz?
Całkiem nieźle. Ej, nie poddawaj się! Myślę, że masz u niej szansę, ziom. Orzesz, kurczę, mam dosyć.
Tak! Świetnie!
Ciasteczka! Świeżutkie! Lizzie, wiatrak, włączaj!
A! Peruka! Niczego nie umiesz zrobić porządnie!
Uch, dość tego! Mam tej wstrętnej dziewuchy powyżej uszu!
Wypuść mnie! A, Lashauna! Nie wytrzymam, Owen! Ale z ciebie proszę!
Dla mnie to już chyba koniec, ziom.
Szkoda, brachu. Chciałem pójść na tę imprezę.
Ej, czy to ciasteczka? Z drogi!
Kto wygrał? Ludzie! Halo! O! O!
Wszystko dobrze?
Tak. Już nigdy więcej nie stanę Owenowi na drodze do ciasteczek. Ach, no to po wszystkim Owen wygrał.
Ale przynajmniej czeka nas wypasiona impreza.
<clears throat> Nie zapomniałeś o czymś.
<laughs> Postaw mnie!
Powiedz, że się ze mną umówisz. No powiedz!
<laughs> Dobra, dobra, umówię się z tobą.
Tak?
Tak.
Super!
Umawiacie się? Ale czad! Wpadnijcie na moją imprezę! Juhu! Jestem 100 tysięcy dolarionerem! <laughs> Juhu!
Ale zajeżdżasz.
Przed nami ostatnia ceremonia przy ognisku. Po 8 tygodniach mam przyjemność ogłosić, że zwycięzcą Wyspy Totalnej Porażki jest Owen!
Ale radocha! Co mogę powiedzieć, Chris? <laughs> Tak się cieszę! To po prostu...
Czadowo!
Tak! Imprezka w przyszłym tygodniu!
Nie jesteś zawiedziona?
Trochę. Ale co tam? Zajęłam drugie miejsce. To niezły wynik.
Owen, na pamiątkę wręczam ci ten wspaniały symbol przetrwania. To pianka triumfatora.
Będę jej strzegł do końca swych dni. A zresztą mogę sobie kupić tysiące pianek!
Yo, Owen! Umowa aktualna?
Nie, nie, nie! Zostawcie moje włosy! A, ludzie!
Raz, dwa, trzy!
Sam chciałem to zrobić! Powaga! No i co ty na to, lalusiu, he?
O szefie!
<laughs> Teraz twoja kolej!
Super! O nie, bocz się. Ta nasza mała zemsta nie sprawia ci radości?
Nie. No, sprawia.
Ciągle strasznie cuchniesz.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kudełko, dźwięki montaż produkcji Kudelska.
Za chwilę sprawdzimy, jak długo zawodnicy wytrzymają na planie totalnej porażki.
Wystąpili Łukasz Tanik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner, Katarzyna Łaska, Michał Maciejewski, Agnieszka Kudelska, Miłogost Reczek, Andrzej Deskur, Marta Zygadło i inni.
Cartoon Network.